W pierwszym szkockim odcinku obiecałem wam jedną rzecz. Skye, wyspę Skye, na wyspę Skye. Wyspę Skye, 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 na wyspę Skye.
Sky, Sky,
Dotrzymuję obietnicy i w Armadale dokonuję desantu na wyspie Skye. Moją pierwszą destynacją jest zachód słońca na Elgol. Po drodze jednak zahaczam o kilka fotograficznych miejscówek. Trzeba uważać, żeby nie zatrzymywać się przy każdym pięknym miejscu, by nie przegapić zachodu w Elgol. Zatrzymuję się przy tajemniczym cmentarzu Kilt Rock. Przy odpowiedniej aurze można tutaj zrobić klimatyczne fotografie. Wodospad, który nazywa się Torrin Pools. Dlaczego Torrin Pools? Bo obok jest mieścina Torrin. Proste, proste. Pięknie. Zobaczcie, jak ta trawa jest przystrzyżona. A to są właśnie pilnujący trawy osobniki. Dlatego tak równiutka jest. Ale tu pięknie. Dojechałem do Elgol na zachód słońca. Strasznie wieje. Ale za to myślę, że zachód będzie git. Idę teraz na miejscówkę, na zdjęcia. Widziałem już jednego fotografa, który tam sobie tuptał. Ale chyba jest nas tylko dwóch, więc trzeba przejść taką plażą. Piękna plaża. Już przy pierwszej okazji znajduję miejsce na zdjęcie. Skała po prawej wygląda jak ser szwajcarski lub plaster miodu i dosłownie komponuje się z górami w tle.
Po minięciu Miodowej Skały trafiamy na mniejsze skałki. Tu warto znaleźć kadr z kamieniami w pierwszym planie i zachodem lub górami Cuillin w tle. Ustawienie długiego czasu naświetlania ładnie rozmyje wodę. I tym pięknym zachodem słońca kończę na dzisiaj. Szukam teraz jakiegoś miejsca do spania. Dzisiaj pierwsza noc w samochodzie. Na razie. Pierwsza noc w wanie. Tragedia. Jest zimno, masakrycznie, nie wiem czy. Po pierwsze materac i tyle. Co z nim zostało, więc spałem w kabinie. Ale widok z rana. Droga na Old Man of Storr, czyli najbardziej popularny punkt Skye, zajmuje około czterdzieści pięć minut. Warto wybrać się tam o świcie, by złapać dobre światło i oczywiście uniknąć tłumu turystów. Doszliśmy na punkt widokowy na Old Man of Storr. Tymczasem dojechaliśmy na punkt widokowy Kilt Rock, a wodospad wpadający wprost do oceanu, morza, wody po prostu. To chyba i tak trzeba będzie z drona uderzyć. Będzie najłatwiej. Obiecany punkt widokowy.
Powiem wam, że fajne są te drogi. Jest tylko jeden pas ruchu i bardzo często takie zatoczki do, do mijania. Kontynuujemy zwiedzanie wyspy Skye. Jesteśmy na prawej północy wyspy. A teraz e, zobaczymy Muzeum Wsi Skye. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Skansen ten to kompleks tradycyjnych chat krytych strzechą. W środku przedstawione jest życie ówczesnych wyspiarzy. Dla miłośników historii na pewno ciekawa sprawa. Czy ja dałbym znów pięć funtów, żeby tu wrócić? Moja mina jest odpowiedzią. Docieramy do zamku Duntulm, który znajduje się cały czas na północy Skye. Oczywiście są ruiny zamku, nie oczekujmy zbyt wiele, ale również w okolicy, podobno, nie wiem, trzeba będzie sprawdzić, są ślady dinozaurów na plaży kamienistej, ale na razie zamek. Jeśli spodziewaliście się jakiegoś wielkiego zamku, to muszę was rozczarować i siebie również. Jednak ojciec czas temu miejscu się nie przysłużył. Właśnie tam, na tej plaży, według Google'a, znajdują się te odciski dinozaurów. Bardzo, bardzo biję się z myślami, czy warto tam schodzić, jakkolwiek. Eee, I chyba moja żyłka Indiana Jonesa nie jest aż taka gruba. Także jak kiedyś tu będziecie i znajdziecie, podeślijcie mi zdjęcie. Chyba będzie wystarczająco. Eee, na mapie Google'a pokazuje, że to jest obok tego, obok tego e, zamku, który jest średnim zamkiem. Ruszam złapać zachód słońca na najdalej wysunięty na północ punkt, Rubha Hunish. Ruszam w stronę Rubha Hunish na zachód słońca, ale czterdzieści pięć minut drogi do takiego fajnego miejsca. A ja będę szedł, mam nadzieję, trochę dalej. Dotarłem do celu pierwszego, chatki położonej chyba najbardziej na północ wyspy Skye. Ale ciekawe jest to, że można po prostu sobie wejść, posiedzieć. Ona jest dostępna dla każdego. Wcześniej to był chyba jakiś The Lookout, obserwatorium. A pomysł na zachód jest tam.
Aby dojść na cypelek, należy zejść około dziewięćdziesięciu metrów po niemalże pionowej skale. Ja doszedłem w miejsce mojego zachodu słońca, natomiast zachód nie doszedł. No ale cóż, no, zrobimy zdjęcie tak jak jest. Byłem na górze, zastanawiałem się, czy zejść, czy nie. Ja mówię, no nie, jak nie zejdę, a będzie zachód, to będzie lipa. No to zszedłem, nie ma zachodu i też jest lipa. Ale biorę się do roboty. Pomysł na zdjęcie to wykorzystanie odbić w małych jeziorkach. Ważne, żeby nie było zbyt mocnego wiatru, aby tafla wody była nieruchoma. Kolejny poranek, wschód słońca i jesteśmy na Quiraing. E, podobno jeden z najładniejszych punktów, cały w chmurach dzisiaj. Przyjechałem tu na wschód słońca, słońca nie będzie, ale, ale no cóż, no jestem tu już, więc podejdę, może coś się zobaczy. Warto przejść się na trekking do widocznych skał. Jednak w związku z pogarszającą się pogodą ograniczyłem się do najbliższych punktów widokowych. Jestem w Portree, największym miasteczku na wyspie Skye. To chyba główny plac, nie wiem. Ale szukamy w tym momencie, żeby coś zjeść szkockiego i przejść się po miasteczku. Malownicza stolica Skye liczy około dwa i pół tysiąca mieszkańców. Nazwa po galicku oznacza królewski port. Wizytówką jest panorama na kolorowe budynki w porcie. I tak, ciągle pada. Pogoda barowa. Dojechałem do kolejnego przystanku dzisiaj na dziennej liście, czyli Fairy Pool. No jest pogoda bardzo, zbyt bardzo brytyjska. Fairy Pools. Będą wodospady. Ścieżka jest dosyć bliska. To muszę zapłacić sześć funciaków za parking.
Dobra pogoda. Następnego dnia jadę na zachód wyspy. Jesteśmy dzisiaj w zamku Dunvegan, jeden z najstarszych nadal zamieszkałych zamków w Szkocji, albo nawet najstarszy. Zamek ten jest siedzibą od ośmiuset lat szefa klanu MacLeod, więc całkiem dobrze się trzyma ten klan. Myślę, że ten zamek jak na szesnaście funtów za bilet. Ogrody jest za dwanaście, szesnaście jest z zamkiem. Dodatkowo, że zamek za cztery funty, ale całość szesnaście. Chyba musiałby mnie tam szef klanu przyjmować z herbatką i herbatnikami, żeby to się opłacało. Ale może macie inne zdanie. Natomiast ogrody podzielone tematycznie naprawdę robią wrażenie. Jadę dalej na zachód, do Nest Point. Latarnia usytuowana jest przy samym klifie, tworząc wspaniałą kompozycję. Na miejscu zastaje mnie przeogromny wiatr. Gdybym podskoczył, przesunąłbym się o kilka metrów. Nawet mikrofon w tych warunkach się poddał. Do latarni wiedzie ścieżka, ale ja odbijam przed zejściem w prawo, żeby złapać oczekiwany kadr.
Dzisiejszy poranek zaczynam z tego samego parkingu co na Quiraing. Tylko idę w drugą stronę, robię zdjęcia. Przejechałem tu na wschód, ale zaczęło padać. Ostatnie chwile na Skye, więc wykorzystam je. Mimo że się rozchorowałem trochę przez ten deszcz na Fairy Pool. Zobaczcie widok na Quiraing. A my w drugą stronę. Niestety pogoda się trochę skiepściła. Zostało tam mi dwadzieścia minut do szczytu. Chyba nawet jak tam dojdę, to nie będzie sensu, bo ani nie widać Quiraing, ani jakoś kurde nie widzę siebie, który tam idzie teraz. Jestem już cały mokry. Doszedłem jednak na górkę, żeby zobaczyć, czy może jest szansa na przejaśnienie, ale nie ma. No i jestem na tym szczycie. Widoczność jest zerowa, czyli tak jak myślałem, zgadza się pięknie. Powinienem jeszcze zejść teraz dla swojego zdjęcia. Tutaj krawędzią później w dół, ale nie będę. Wracając oczywiście przestało padać, przestało wiać. Nawet przez chwilę słońce wyszło. To się schowało, ale myślę, że muszę zapłacić jednak fecowe za to, że to mój pierwszy taki solo wyjazd fotograficzny. Płacę go. Nie zważając na pogodę, jadę na ostatni punkt na swojej liście. Dojechałem na Fairy Glen. Przeczekałem trochę deszcz w samochodzie, bo lało jak spod prysznica. Bardzo takie jest tu zielono, bajkowo. Może dlatego właśnie to jest Fairy Glen. No bajkowa jest ta zieleń w ogóle.
Kierując się w stronę wyjazdu z wyspy Skye, natrafiam jeszcze na fotogeniczny stary most Sligachan. Legenda głosi, że jeśli zamoczymy twarz w rzece pod mostem, otrzymamy w zamian wieczne piękno. Powoli udaję się w kierunku mostu na lądową część Szkocji. A propos, widzicie pogodę? Kończę wycieczkę po Skye. Do pożegnania mam piękną pogodę, czego nie miałem w ogóle w ciągu tych kilku dni. To jak mówię, płacę frycowe za to, za ten pierwszy wyjazd swój fotograficzny. Takimi widokami się żegnam. Jeśli jeszcze nie widzieliście, zapraszam do obejrzenia pierwszej części przygód w Szkocji. Dzięki za oglądanie. Siemka.